Ridiculous, without even trying.
Gareth Bale darting forward.
How do they do it? This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, a hundred percent reason to remember the name.
Goes for goal!
This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, a hundred percent reason to remember the name.
E A Sports. It's in the game.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam was w kolejnym, czwartym już odcinku z kariery menadżera w FIFA piętnaście. Dzisiaj kolejne trzy mecze przed nami. Co tam piszę? Aha, dobra. Ale zerknijmy sobie pierwsze na tabelę. Jesteśmy na trzecim miejscu po sześciu meczach, mamy trzynaście punktów. Mamy jeszcze jeden mecz zaległy. Także teoretycznie, no teoretycznie, nie, będziemy dalej na trzecim miejscu. Ale już jest bliziutko. Mam nadzieję, że tego nie spieprzę, że będzie dobrze. Ustawienie jest takie, jakie było. Iwański jest lekko kontuzjowany, ale nie zagraża to niczemu, może grać. A więc czas zaczynać pierwszy mecz. Udaliśmy się na drugi koniec Polski, do Szczecina, aby zmierzyć się z tamtejszą Pogonią. Pogoń miała w tej chwili trzynaste miejsce, tylko pięć punktów, jedno zwycięstwo odniosła, więc optymistycznie nastawieni byliśmy wszyscy. I ja jako trener i drużyna również. Składy obydwu, obydwu drużyn. Pierwsze Pogoń Szczecin i jako gospodarze Robak i Zwoliński z przodu oraz drużyna przyjezdnych, czyli nasza ekipa z Podbeskidzia. Z wysuniętym z przodu Korzymem oraz Demianem i za nimi Iwański. Akcja z ósmej minuty, Pogoń Szczecin, Robak strzał, ale Peskowic na miejscu, tam gdzie ma być. Obrona zbił w prawą stronę na out. I jeszcze raz strzał, ale zablokowany, wszystko w porządku. Peskowic ponownie broni.
Rzut wolny w dwudziestej czwartej minucie w wykonaniu drużyny z Pogoni, ale prosto w bramkarza, nic się nie stało. Ostatnia minuta pierwszej połowy, no niestety Korzym uderzył w swojego piłk- kolegę i zamiast bramki, zamiast prowadzenia nie ma nic. Kolejna akcja Korzyma, rzut karny. Pięknie, pięknie. Nie ma źle strzelonych karnych, są tylko źle obronione, więc może będzie dobrze. Frontczak jeszcze dostał dodatkowo żółtą kartkę. Nie powinien obrońca tak zrobić, ale na szczęście dla nas zrobił. Do piłki podszedł Demian. Kilka kroków rozpędu. I strzał. Troszeczkę mieliśmy przy tym szczęścia, ale udało się. jeden zero prowadzenie dla Górali z Bielska. W powtórce widać, że zahaczyła piłka o lewą nogę bramkarza. No, mogło być gorzej, ale na szczęście, na szczęście piłka wylądowała w bramce Pogoni. Na koncie Roberta już cztery gole. siedemdziesiąta druga minuta. Pięknie do Korzyma. Piłeczka dograna. Przeszedł jednego, przeszedł drugiego. Oddaje strzał, ale niestety za lekko. Niestety. osiemdziesiąta trzecia minuta. Znowu klarowna sytuacja Górali. Demian podaje do Iwańskiego. Iwański biegnie na bramkę, ale chciał fajnie technicznie zagrać do Korzyma, ale Korzym znowu za lekko. Nie wiem, co się dzieje z Korzymem, ale za lekko uderza. Zamiast uderzać na bramkę, to tak jakby podawał. Na szczęście trzy punkty dla Podbeskidzia i jeden zero mecz wygrany. Wracamy do Bielska z trzema punktami. Kolejny już mecz. Tym razem przyjechało na Podbeskidzie, przyjechała na Podbeskidzie ekipa ze Śląska. Śląsk też odla-, odległe od nas miejsce zajmował, pięć pozycji niżej. Więc optymistycznie na to patrzyliśmy.
Nowy stadion powstaje w Bielsku. Jak widzicie, już dwie trybuny są gotowe, ale to jeszcze nie koniec. Stadion będzie na wzór a la Kieleckiej Korony. Jedenastka Podbeskidzia bez zmian oraz jedenastka Śląska Wrocław. Pajksao z przodu. I zaczynamy. Tutaj piękny Demian odebrał piłeczkę od razu w pierwszej minucie. Uderzenie, strzał! Ale niestety trafił w murawę, nie trafił idealnie w piłkę i ta poleciała w lewą stronę. No niestety. A jakby uderzył idealnie, byłaby bramka stuprocentowa. Dziewiąta minuta, piłkarze Śląska. Machaj strzela i gol. jeden zero dla Śląska Wrocław. Bardzo ładnie przymierzył, bardzo ładnie strzelił. Niestety nieładnie dla nas, <laughs> bo przegrywaliśmy od dziewiątej minuty. Tutaj zwolniona reakcja Peskowica. Kolejna akcja, siedemnasta minuta, Śląsk Wrocław, znowu strzał, Peskowic tym razem broni. trzydziesta czwarta minuta, piłkarze Podbeskidzia do przodu, oddaje strzał Korzym i jeden do jednego. Od razu reprymenda, żeby się reszta piłkarzy <laughs> wzięła w garść. Trzeba ten mecz wygrać, a nie tylko zremisować. Efektownego kopyrtka zrobił zawodnik z numerem dwadzieścia jeden z ekipy Śląska Wrocław. Ale niestety to nie, to nie ta dyscyplina. Tutaj się liczy piłka, a nie kto więcej salt zrobi na murawie. <laughs> jeden do jednego. Na koncie Korzyma w Ekstraklasie już pięć goli. trzydziesta dziewiąta minuta, piłkarze Śląska po słupek. Słupek nas uratował. czterdziesta czwarta minuta, Demian strzela, ale prost w bramkarza Pawełka.
osiemdziesiąta dziewiąta minuta, Paixao, gol. dwa jeden dla Wrocławia. Marne szanse już dla ekipy Podbeskidzia w tej chwili były na zwycięstwo. O, już nie było szans, już byłem pewien, że ten mecz niestety przegramy. Śląsk wywiezie z Podbeskidzia trzy punkty do siebie, do Wrocławia. Szanse były iluzoryczne, nikłe, praktycznie żadne. I tak też się mecz skończył. dwa jeden dla ekipy ze Śląska. Kolejny mecz. Pojechaliśmy znowu na drugi koniec Polski, tym razem na, do Jagi, do Białegostoku. Jagiellonia, piękny stadion, duży, naprawdę śliczny. dziewięć miejsc poniżej nas Jagiellonia, tylko z dorobkiem siedmiopunktowym. My natomiast zgromadziliśmy do tej pory już szesnaście punktów. Ale byliśmy na obcym terenie, zmęczeni podróżą, niezaklimatyzowani, więc mogło być różnie. Piękna murawa, piękny stadion, naprawdę jest czego pozazdrościć drużynie z Białegostoku. Jedenastka Jagi, Piątkowski z przodu, Quintana za nim. Czerwone barwy Podbeskidzia świadczą o tym, że będzie agresywna gra. Podbeskidzie właśnie wychodzi w następującym składzie. Piąta minuta, ekipa z Jagi, poprzeczka ratuje Podbeskidzie. Kolejna ósma minuta, Działanadze, Piątkowski, słupek! Dobitka, ale już w Pyskowica. To było coś. Iwański w osiemnastej minucie strzał i też słupek. No proszę Państwa, same poprzeczki, same słupki. Co się dzieje? czterdziesta trzecia minuta. Frankowski otrzymuje piłkę, którą zamienia na bramkę. Przemysław Frankowski. I trzy punkty w tej chwili byłyby zaliczone na konto Jagiellonii. Piękna techniczna bramka. Obrót na lewej nodze, strzał z prawej. Brameczka siedzi. Piękny strzał. Piękny. Przemek Frankowski strzelcem gola.
siedemdziesiąta minuta. Iwański zagrywa do Korzyma. Korzym strzał! Ale Słowik na miejscu. Korzym za lekko uderza. siedemdziesiąta piąta minuta. Pozio, dobitka. I niestety dwa zero przegrywamy. Jaga wygrywa dwa do zera w tej chwili. Niestety. Patryk Tuszyński, przepraszam, strzelcem gola. Pozio podawał. Tutaj faul na zawodniku Podbeskidzia. W osiemdziesiątej minucie. I czerwoną kartkę otrzymuje Gajos. Wypadł z boiska. W dziesięć minut grają i piłkarze Jagiellonii również w dziesięciu. Ale czy Podbeskidzie da radę? Byłoby ciężko zremisować ten me- mecz. Już wiedziałem, że będzie ciężko, a co dopiero wygrać. W dziewięćdziesiątej minucie jeszcze na te, do tego kontuzja Slobody. Znieśli go z boiska, trzeba było go zamienić. To i tak już nie było sensu szukać innych zawodników, no ale zamieniono na Lenartowskiego, przepraszam. A kilka sekund później kontuzji jeszcze nabawił się Iwański bodajże. Zaraz to zobaczymy. No dwa zero przegrany mecz przez ekipę Podbeskidzia oraz dwóch zawodników po tym meczu z kontuzjami. Niestety. Takie uroki piłki nożnej. Nie zawsze jest piękny mecz i trzy punkty. Czasami są trzy punkty straty i dwóch zawodników zniesionych na noszach. Ale i tak było dobrze. Byliśmy po dziewięciu meczach na czwartym miejscu z dorobkiem szesnastopunktowym. Tylko cztery punkty straty do prowadzącej Legii. Więc nie było najgorzej. Hmm. Zobaczmy sobie do biura. Kontuzja na treningu, przepraszam. I dwa miesiące wypadł z gry Bartłomiej Konieczny, a Sloboda wypadł na trzy miesiące. Naderwanie mięśnia łydki. No niestety. Idriasa Cissé jeszcze burzył się, że nie gra, no ale to już trudno. Gra tylko jedenastu zawodników. Trzeba było Slobodę i Koniecznego zmienić. Slobodę postanowiłem zmienić na Lenartowskiego, a Koniecznego na Adu Kweme. Chociaż długo się nad tym zastanawiałem, kogo tam umieścić, bo właśnie myślałem też o Byrtku, no ale między nami Byrtek nie ma twarzy, więc Adu. Adu trafił w miejsce Koniecznego.
Dwóch zawodników. No niestety, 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 niestety. Dobra, debeściaki, w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się ten odcinek podobał, zostawcie ślad po sobie w postaci łapki w górę oraz jakiegoś komentarza. Mam nadzieję, że w przyszłym odcinku będzie lepiej. Tak jak w poprzednim było dziewięć punktów, w trzech meczach, w tym tylko trzy. Piszcie, co o tym sądzicie. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, papa.